Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest Garaż Ocalałego. Miejsce, w którym pokazuję Wam, jak zrobić coś z niczego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o strzałach i pokażę Wam parę patentów, które pozwoli Wam zaoszczędzić parę groszy. Przy wyborze strzał będziecie się kierować na pewno dwoma kryteriami, tak jak przy wyborze większości rzeczy, takich jak nóż, samochód, mikser, pralka czy lodówka. Jest to po pierwsze wasze preferencje i wasze poczucie estetyki, a drugim warunkiem, kryterium, to są wasze fundusze. Strzały drewniane są najtańsze. Aluminiowe są trochę droższe, najdroższe są karbonowe. Co do preferencji, to już wszystko zależy od tego, z jakiego łuku korzystacie i co wam się podoba. Jedni będą chcieli mieć drewniane strzały z lotkami z piór ptasich, a inni będą chcieli mieć karbonowe czy aluminiowe strzały do łuku bloczkowego na przykład. To już jest kwestia waszych upodobań i o tym nie będziemy tutaj dyskutować. Jakie są zalety i wady strzał? Drewniana strzała jest najtańsza. Lubi się złamać. Ma jeszcze jedną wadę, ale o tym za chwilę. Aluminiowe strzały, no, nie łamią się, mogą się wyginać i nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Tak wygląda strzała, która przebiła szybę. Karbonowe strzały raczej się nie łamią, nie tracą swojego kształtu, ale są najdroższe. Z kolei są ciężkie do łuków, które mają mały naciąg. Nie są za dobre, bo szybko zmieniają lot w dół, mają bardziej ostrą parabolę. Niezależnie od tego, czy kupicie wasze strzały w sklepie już gotowe, czy kupicie sobie poszczególne komponenty i poskładacie je razem do kupy, tak jak w swoim filmie robi to Piran. Link do tego filmu na pewno gdzieś tutaj wrzucę, bo całkiem fajnie pokazuje, jak to zrobić, a ja nie planuję zrobić takiego filmu, więc możecie sobie zobaczyć u niego. Warto by było zrobić coś, czego producent tej strzały nie zrobił i Piran w swoim filmie też nie zrobił, czyli zabezpieczyć przeciw wilgociom. Po co zabezpieczać przeciw wilgociom? No jeżeli będziecie przechowywać swój zestaw łuczniczy, nie wiem, w garażu, w piwnicy, będziecie strzelać w mokrym terenie w czasie deszczu, to drewno wam naciągnie wilgoć. Później jak wyschnie, strzała się pokrzywi, wypaczy się. Więc trzeba zabezpieczyć ją przed wpływem wilgoci. Można to zrobić na wiele sposobów. Różnymi olejami, woskami, farbą w sprayu. Jak tam sobie chcecie, co akurat macie pod ręką. Jeżeli będziecie, nie wiem, malować strzałę sprayem, no to jeżeli ją pomalujecie, nie wiem, zielonym albo czarnym, będzie miała lepszy kamuflaż i będzie się lepiej maskowała. Jeżeli ją pomalujecie na jaskrawe kolory, to z kolei będzie Wam łatwiej ją znaleźć, kiedy się gdzieś zagubi, a wierzcie mi, jest to problem. Zanim zaczniemy malować, olejować czy woskować, warto troszkę sobie przejechać papierem ściernym, żeby oczyścić powierzchnię, wygładzić jeszcze jakieś ewentualne nierówności. Tu robię taki uchwyt, a tu roluję strzałą. Ok. Ja mam olej do mebli ogrodowych. Można użyć czegokolwiek tam będziecie chcieli. Byle nie używać jakichś lakierów bezbarwnych, bo tego pędzlem ładnie nie pomalujecie. Jeżeli byście chcieli to posprejować, warto użyć takiej taśmy malarskiej. Zresztą przy olejowaniu też, jeżeli Wam będzie przeszkadzać, że tu ewentualnie pojawi się jakiś zaciek, nie wiem, jesteście takimi ascetami, że może Wam to przeszkadzać. Ale można zakleić te lotki, zabezpieczyć je przed lakierem. Użyję sobie jakiegoś pędzla. To, że po nałożeniu tego waszego oleju nie będzie to wyglądać idealnie, to się tym nie przejmujcie. Jak to drzewo ładnie wsiąknie do środka, to będzie zupełnie inaczej wyglądać niż po nałożeniu. Ile można zaoszczędzić? Mnie taka strzała wyszła jakieś 8 zł z hakiem, a strzały lakierowane czy olejowane zaczynały się chyba od niecałych 12 zł. Akurat na moim oleju producent podaje, żeby nałożyć jedną warstwę i po 2 godzinach nałożyć drugą, po czym odczekać 24 godziny. U mnie minęły już 2 godziny, tak jak podaje producent tego oleju. U Was parę sekund. To jest właśnie ta magia YouTube'a. I mogę sobie nałożyć kolejną warstwę.
Ok. I teraz to trzeba zostawić na cały dzień do wyschnięcia. Minął dzień i moje strzały są gotowe. Wyglądają trochę lepiej niż wyglądały wtedy. Ale wam pokażę, co jeszcze musicie zrobić. Jak widzicie, trochę się ubrudziłem. Możecie wziąć kawałek papieru toaletowego, ręcznika papierowego, jakąś szmatę i je, powiedzmy, nazwijmy to, wypolerować czy wyczyścić z nadmiaru. W moim przypadku oleju. Wy mogliście użyć na przykład wosku, czy tam jakiegokolwiek innego preparatu do zaimpregnowania drewna. Na pewno nie polecam lakieru bezbarwnego, bo pędzlem tego nigdy tak ładnie nie pomalujecie. I ta strzała będzie Wam się tutaj... Teraz ta strzała jest bardziej gładka. Zmniejszyłem tarcie i gdzieś tam pewnie jej parametry, które i tak nie odczuję, że zostały zwiększone, bo mam łuk 25-funtowy, to wielkiej różnicy szału nie będzie. Ok. Tutaj te wszystkie elementy trzeba wyczyścić. Jak widzicie, mam brudne lotki, bo nie zabezpieczyłem ich sobie taśmą malarską. Ja użyję benzyny ekstrakcyjnej, żeby je wyczyścić. Można użyć, podejrzewam, że też wody z płynem do naczyń na przykład. Nie polecam, na pewno nie polecam używania acetonu, bo wam się ta lotka zrobi taka chropowata. To wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, jest szansa, że spodobają też się wam inne moje filmy. Jeżeli lubicie łucznictwo, na pewno nie może was ominąć film, w którym pokazuję, jak zrobić prosty łuczniczy karwasz. Jeżeli nie za bardzo lubicie strzelać z łuku, inne moje filmy traktują o innych rzeczach, a już niebawem zamykamy na chwilę cykl łuczniczy i zajmiemy się metalurgią i pirotechniką. Do zobaczenia na szlaku! Drodzy widzowie, nie odchodźcie jeszcze od odbiorników, gdyż za chwilę zostaną wyemitowane wycięte sceny. Dziękuję.
Namoknie, potem wyschnie. Drewno ma takie właściwości, że lubi się wypatrzać. Wypatrzać, wypaczać. Wypaczać. Whatever. Niezależnie od tego, czy kupicie już gotowe strzały, na przykład w sklepie internetowym, czy jakimś takim fizycznym typu Decathlon. <laughs> Niezależnie od tego, czy kupicie taką strzałę jako srako, wodoodporności, czy tam wodoszczelności tej strzały. No, muszę pieprzyć jakieś głupoty. Niezależnie, czy kupicie taką strzałę, nie szczałę, bo szczała to baba koło płota, a ze strzały się strzela, a nie szczela. <laughs> Szczała baba koło płota. Mogę wyczyścić za pomocą właśnie kawałka takiego papieru i benzyny ekstrakcyjnej, rozcieńczalniaka. Lotki tutaj mi się trochę ubrudziły, bo nie zabezpieczyłem ich sobie taśmą malarską. I będę musiał je jakoś doczyścić. Mogę użyć benzyny ekstrakcyjnej, rozcieńczalniaka. Rozcieńczalniaka.